Jeredren Schotten generalnie dobren Schotten gemachen.
Potwierdzonko.
Tylko nie w głowę strzelaj, bałwanie. Nie trafiłeś. Co to za akcja z dzikiem? What? Co tu się dzieje? Halo! <laughs> A? Frajerze, patrz. No co? Kurde, picia se nie wziąłem, poczekajcie. Ale Archi często, prawie zawsze. Ciągłe jechanie w grze nie jest fajne do oglądania i słuchania. Ja pierdzielę, kto to robi. Feniks. Do wyjaśnienia odbiorę ci na razie jaja. Ale już typowo moderator nie powinien mi stawiać takich rzeczy, żebym ja musiał się z tego tłumaczyć. Ale cóż, no wytłumaczę się. Po prostu, jako ludzie, nie zwracamy uwagi jaja.
Smocze jaja?
Wiecie, jakąś tu muszę zrobić tajną akcję. Myk! O ty! O, patrzcie na to. <laughs> No nie!
Jakie tu są pomysły w ogóle?
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
Give me your, give me your, give me your attention, baby.
Ty, bo ja jestem poza mapą. Z tej strony nie mogę i z tamtej nie mogę wyjść. Tu są.
Życzenia Twe spełni zawsze z ochotą.
Ładnie śpiewają.
Lecz kiedy przyjdzie odebrać swe długi,
Ich troje miało podobną piosenkę.
Keine Grenzen, ja, eine Fahnen offen, ja.
Był niebieski? Tak! Idź z tym młotem.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Tak więc niebiescy wabank.
No i jak ty to robisz niby? Longsword. O! Ale was wjadę tam. O! A nie! O nie! Serio? O shit. O, <laughs> o nie! O ty!
Oh, hello there!
Ten z pięściami. <laughs> Javelin. O kurde! <laughs> Żyję! Pomocy! Dawaj! O nie! Co oni robią? Co wy się zmówiliście? Kubka w krzakach szybka. Walka, kurde, rycerza z ciotą. Jest dobrze. Kurde, no jak? Co wy robicie? Patelnią go bije. Może żona? Dlaczego ty zabiłeś swojego? Weźcie go piknijcie, weź gościu.
Dobra, tyle. Nie! Zostaw tę patelnię. Bucu. Co tu się dzieje na tyłach? To my, my dlatego przegrywamy, nie? Bo nas nasi leją. O nie, to ci zarąbię w łeb. <laughs> Jeszcze tą końcówką. Jakie to jest przyjemne. Mój cel. Żółty ten, koń. Ajajaj. Niedobrze. Mam... O, gościu, masz przesrane. O nie! Że koń ma... Weź to! Tego javelina, wyciągnij mu to. <laughs> Teraz mam javelina. Jezu, serio?
Surprise, motherfucker.
A. Turd! Odrzucają mnie gównem z ziemi, no nie? Nice, dobrze zabite. Dobra współpraca. Kurde! O nie, niedobrze! Wow! Jak szarżował. O nie! Żyję. <laughs> Nara. O, nice. Kurde! Te javeliny pieprzone. Kto rzuca tymi javelinami?
Yes, indeed. The brands the
Gothic. H F G.
Not this time.
Patrzcie na to. Zrobić takie kółeczko. O! Kurde. Dobra, trudno. Bo teraz tego nie zgałganić. Dobra. O, dobra. Parkour. Dobra, dobra, jest.
Yeah, boy.
O, nice. Dobrze. O to chodzi. Tu nigdy nikt nie był. I pewnie tu... O, są ludzie, wow. <laughs> Jak oni tu... Tu w ogóle się wejść nawet nie da. Jest taki model, że to z daleka fajnie wygląda, nie? Że tam stoją ludzie i tak dalej. Normalnie to się nawet nie da wejść. Nie ma szans. Chyba, że tak. Ej, tu się da bez problemu w ogóle. Uhu! <laughs> No mistrz. A tu są normalne schody akurat. O nie, nie mówcie, że tu... Nie, to chyba się nie da. Dobra, dobra, ale tu bym, tu bym wszedł tędy jakby co. <laughs> Złapał się tego świecznika, czy znaczy tego kwiatkownika, czy jak to się tam nazywa. Elegancko. Najwyższy punkt. Chyba, żeby jeszcze wyżej spróbować. Nie, dobra, to już się zabije. Dobra. Oficjalnie to były drzwi. <laughs> O nie! Why? Dlaczego? Nie, nie róbcie mi tego. To nie mogą być drzwi, po prostu zwykłe krata otwierana. To jest nieprawdopodobne. Zabij się, Geralt. <laughs> O Boże. Jeszcze, jeszcze lepszy, Jezu, najlepszy plot twist. Kurde, best anime betrayal ever. Co to kwiatkownik? <laughs> Nic, po prostu zamieniłem na szybko świecznik, bo mi się powiedziało. Na kwiatkownik.